I cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku sobie nakarmimy, znaczy nie nakarmimy, bo jedzenie już mają króliki i gołębie. Tylko wymienimy sobie wodę i wam pokażę trzy nowe nabytki, które się znajdują. Dwa są w tej klatce, a jeden tutaj w tej. I co? Weźmiemy sobie, wylejemy najpierw wodę. Będziemy nalewać świeżą. Ostrożnie sobie. No co? Tylko do... będę musiał dokupić jeszcze do tych trzech nowych nabytków. Też nowe trzy nabytki będą do tych. Tutaj zaraz samcowi wylejemy. Damy świeżej wody. Bez żadnej witaminy zakwaszacza. No i wczoraj pierwszy raz sandezę za ten zastosowałem. No to jest całe poidło nawet. No tutaj była woda z zakwaszaczem. Więc tak trzeba ją wylać. Siano jeszcze wszystkie króliki mają, więc im nie będziemy dawać. Sobie otworzymy poidło. Jeszcze. A! I zaczął mi się, znaczy zaczęło mi się kluć jajko u gołębi. No, teraz samiec siedzi na nim, ale zaczęło mi się kluć. O, to trochę widać nawet. O, podnieś się. No, widać, się kluje już. Ciekawe, czy się w ogóle wykluje, bo może być tak, że się nie wykluje. Ale oby się wykluło. Damy sobie traim wody i przejdziemy sobie do nowych nabytków, które y, wczoraj dostałem, nie kupiłem ich. No i samica wyłącznie nie wykociła jednak. Jestem wkurzony trochę na nią. Myślałem, że może będą znowu fajne młode niebieskie, ale no, jeszcze zamkniemy najpierw tu. Ale się jednak nie wykociła, a gniazdo jest, to będę musiał na dniach jej to posprzątać. Ale jak się teraz nie wykociła, to dwudziestego pierwszego może się wykoci.
Bo dwudziestego pierwszego ją zakocałem samcem nowozelandzkim białym i wtedy dała się zakocić. A tutaj widocznie miała urojone. No więc już tyle w tej klatce. No, przejdziemy sobie do tych nowych nabytków. No, najpierw sobie tak otworę. I od razu mówię, nie są to króliki. Tutaj mamy dwa nowe gołębie. Ale nie jestem pewien, ale to są chyba obydwa samce. Bo ja od wujka dostałem, a wujek sam nie wie, czy to, ale, że wuja nie wie, czy to, czy jest tu jakaś samica, ale mówi, że to chyba są obydwa samce. Ale to jak są obydwa samce, to się okaże, bo się będą gryźć, dziobać. Ale tego na pewno sobie zostawię, bo jest ładny. Jak stanie, podnieście, to ładnie wygląda. A z tamtym nie wiem, ale też pewnie zostanie. Co do nich kupię samice jakieś i będą w sam raz. No, tu wodę mają, jedzenie mają. Klatka jest i to wszystko. I teraz idziemy do trzeciego nabytku, którego też dostałem. A jest to świnka morska. Nie wiem po co mi ona, ale wziąłem. Zobaczymy jak tam co, może się kiedyś do niej kupi samicę. No, tu mam marchewkę i chleb. I muszę miseczkę kupić. Takie co są na futerkowe kropka p l. Taką pięćset mililitrów taką kupię. I będzie chyba dobra. Tu ma sianko. Muszę paśnik zrobić inny, bo ten, tego na pewno nie, nie będę dawał, bo za duży. No. To już chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. Więc co? Widzimy się w kolejnym. Na razie i cześć.